Mój ulubiony kolor to różowy.
Awesome! Oh no!
Nie żartuj, najlepszy jest oczywiście czarny. Nie różowy, nie czarny. Przestań, przestań! To ty przestań.
What?
O matko, co się dzieje? Chyba wszystko zepsułyśmy. Witamy w nowym wyzwaniu. Patrz, co to? A, nabrała się. Wow, jaki fajny czarny lizak. I do tego rękawica bokserska. Nieźle. Hej, Britney, co słychać? Broń się. Bardzo śmieszne. Daj spokój, to śmieszne. Ała. Tak, to co innego. O, a to wyszło przez przypadek.
Ups.
Tak, dobra. Najwyższy czas próbować lizaka. Mmm, jest taki słodki. A mogę już podnieść swój klosz? Wow, uwielbiam pianki.
Hmm.
Pachną bardzo przyjemnie, a smakują jeszcze lepiej. O, wpadłam na genialny pomysł. Będzie jeszcze smaczniej, jeśli upiekę te pianki. Wbijamy je na szpikulec. A teraz bierzemy palnik i dajemy trochę ognia. Wow, jaka apetyczna złota skórka. O nie, Jane, chyba przez przypadek podpaliłam ci włosy. Yy, spokojnie, zaraz to zgasimy. O, już po wszystkim. Yy, I jak wyglądam?
Oh no!
Yy, jakby ci to powiedzieć, yy, lepiej nie ruszaj.
What?
Yy, jest super. Ona na bank mnie zabije, kiedy dowie się o łysinie. Yy, chcesz spróbować? O, bardzo dziękuję, jesteś taka miła. Mmm, jakie dobre. Cieszę się, że ci smakuje. Mogę zacząć. Hurra! Wow, ale śmieszny struś. I ma czekoladkę.
Cool!
Tak. Spróbujmy. I jest taka malutka, ale bardzo apetyczna. Am. Czekaj, lepiej poczęstuj strusia. O, świetny pomysł. Jesteś głodny? No to trzymaj. Smacznego, mały. Wow, spójrz, on naprawdę żuje czekoladkę. I nawet e, robi kupę. To niesamowite. E, to było zaskakujące. E, strusiu, e, wiem, że to rozpuszczona czekolada, ale i tak boję się tego spróbować.
Oh man!
Yy, obrzydliwe. Hmm, a wiecie co? A to jest bardzo dobre. Pyszności. Wygląda na to, że Britney postradała zmysły. Nie będę na to patrzeć. Lepiej sprawdzę, co jest u mnie. Wow, czarna kola, yy, której nie daje się wypić. A, jasne, to słodka galaretka, którą trzeba wyciągać palcem. Mmm, jest taka dobra. Trzeba po prostu mocno ścisnąć butelkę i voila. Uwielbiam ten smak. Jane, spójrz, struś jest znowu głodny. Nakarmisz go? Kurczę, nie zadziałało. No dobra, trzymaj. Cześć, skarbie. Otwórz szeroko buzię. I jak? Jak ci się podoba galaretka o smaku coli? Oj, patrz na to, to takie zabawne. A u ciebie wyszło o wiele więcej. Tak, cała toaleta.
Come on!
Spróbuj, zobaczysz, to jest pyszne. Hmm, faktycznie miałaś rację. Częstuj się. Hmm, ale super. Jesteś gotowa? Tak. Trzy, dwa, jeden. Podnosimy. O, mam paluszki w czekoladzie. A ja mam hubę bubę. Hurra! Obie mamy szczęście. Och, tak dawno nie jadłam gumy.
Cool.
Ale długa. Wow, nieźle. I tańczymy! Juhu, wszyscy na parkiet! Muszę lecieć. Nie widziałam jeszcze Paryża. O, muszę zrobić sobie selfie i pokazać Jane. Super! Wow, zawsze chciałam wiedzieć, co jest w oceanie. Już jestem. Patrz na mojego balona. Ojej, ale śmiesznie. No dobra, teraz twoja kolej. Nareszcie. Uwielbiam paluszki Poki. Mm, są przepyszne.
O, patrzcie! Bu! A, o matko! Ale z Britney boi dusza. Mmm, te paluszki są tak pyszne, że chcę je zjeść wszystkie naraz. O tak, są takie smaczne. I po co mnie tak straszysz? O, Jane zostawiła jednego paluszka. Świetnie, to znaczy, że mogę go zjeść. Mmm, ale dobre.
Yahoo!
O tak, dostałam Oreo. O matko, tylko nie strzykawka. Chociaż y, tu jest napisane, że to cukierek w płynie. W takim razie spróbuję. Mmm, ale to jest dobre. O, patrz, zrobię sobie fontannę i będę z niej pić. To takie śmieszne. Mmm, co za wspaniały smak.
Yeah!
Dobra, Jane, teraz twoja kolej.
Cool.
Najbardziej w tych ciastkach podoba mi się ich słodkie nadzienie. O tak, jest po prostu niesamowite. O, mam pomysł. Britney, zobacz, co mam. Kładziemy ciasteczko tutaj i łapię. Ojej, nie złapałam. W porządku, spróbuję jeszcze raz. Nie sądziłam, że tak trudno będzie złapać ciastko ustami. No co jest? Zdobyłaś chyba zero punktów.
Oh, man!
O nie, tym razem... Ała! Aż mnie bolą policzki. Ale z ciebie loser! No dalej, Oreo, traf do moich ust, proszę. Bingo! Wow! dziesięć punktów, brawo! Podniesiemy razem. Czarny makaron jest świetny. A ja mam żelki i bardzo się z tego cieszę. Żelkowe owocki są takie słodkie. Hej, co robisz? Żelka jest czarna, więc jest moja. Bądź tak miła i daj mi tu wszystkie czarne żelki. Dobra, dobra, masz tu swoje żelki. A? Żartuję, żartuję. Super, dziękuję. Teraz makaron będzie jeszcze smaczniejszy. Och, są takie słodkie i odjazdowe. Hmm, a ja myślę, że różowe są o wiele smaczniejsze. Co, to już koniec? Szkoda. Hej, dobra, pora zaczynać mój wspaniały obiad.
Mmm, ale dobre. O wow, ale Jane szybko je. Jestem taka głodna, że mogłabym zjeść konia z kopytami, a nie tylko makaron. O nie, co się dzieje? Ten makaron jest chyba pikantny i to zbyt pikantny. Na pomoc! Wybaczcie kwiatuszki, ale potrzebujemy wody.
Oh, man!
O, o tak, co za ulga. Dziękuję, Britney. Nie ma sprawy, ale obejmować mnie nie trzeba.
Come on!
Zobaczmy, co dostałam. Wow, mam nowy błyszczyk. Dajcie mi tu lusterko, muszę pilnie poprawić makijaż. Idealnie, buziaczki. A wiecie co? Ten błyszczyk jest jadalny. A teraz trzeba sprawdzić, jak na moich ustach będzie wyglądać ta śliczna różowa posypka. Chwileczkę. I jak? Mmm, ale pyszne. Britney, mogę już podnieść swój klosz? Britney? Tak, oczywiście, podnoś. Wow. Patrzcie, ja też mam teraz cudowne usta. Ha, to przezabawne. Muszę natychmiast zrobić selfie. Cześć, chłopaki! Ale jesteśmy śmieszne. Dokładnie. Mmm, nie uwierzysz, ale moje usta są żelkowe. Mmm, są takie dobre. To było super!